W Lesznie przybywa elektrycznych hulajnóg. Nie wszyscy ich użytkownicy wiedzą jednak, jak jeździć nimi bezpiecznie. To z myślą o nich policja prowadzi akcję informacyjno-edukacyjną Jednośladem bezpiecznie do celu, skierowaną do użytkowników jednośladów, w tym również właśnie hulajnóg elektrycznych. Zgodnie z obowiązującymi przepisami hulajnoga elektryczna jest pojazdem, a jej użytkownik to kierujący. Wiążą się z tym zarówno przywileje, jak i obowiązki. Hulajnogą elektryczną należy poruszać się ścieżką rowerową lub specjalnie wydzielonym pasem dla rowerów. Jeśli takich nie ma, można nią jechać po jezdni, ale pod warunkiem, że dopuszczalna maksymalna prędkość na niej nie przekracza 30 km na godzinę. Jazda chodnikiem możliwa jest tylko w wyjątkowych sytuacjach, gdy zgodnie z przepisami pojazdy na jezdni poruszają się z prędkością większą niż 30 km na godzinę i brakuje wydzielonej drogi lub pasa ruchu dla rowerów. Jadąc chodnikiem zawsze należy jechać z prędkością zbliżoną do tej, z jaką poruszają się piesi, zachować szczególną ostrożność, ustępować pieszemu pierwszeństwa i nie utrudniać mu poruszania się. Przepisów związanych z użytkowaniem hulajnóg elektrycznych jest znacznie więcej, a każdy, kto ma zamiar jeździć tym pojazdem, koniecznie powinien się z nimi zapoznać.